Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu jest wszystko, co najbardziej aktualne.
Jeździcie autami, teraz jeździcie dużo z was pewnie. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów skontrolował jakość paliwa, proszę pana.
O, jakie wnioski?
Jakość paliwa jest gorsza niż rok temu, proszę pana.
A coś tak czułem, że ta promocja paliwo za czwórkę to nie jest przypadek.
Tak.
To <laughs> rozwadniają.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Jeden z najsłynniejszych koszykarzy świata, Michael Jordan, nie może sprzedać swojego domu w Chicago. Właśnie czytam w internecie. Próbuje go już opchnąć od 8 lat i nic.
A ile kosztuje ten domek?
No, opuścił już o połowę, teraz niecałe 15 milionów dolarów.
A, może sufity są za wysokie i nikt nie chce, co?
Może ma tak, boisko do koszykówki, basen, pole golfowe, kort tenisowy i specjalny pokój do palenia cygar.
A, pokój do cygar. Nie, to nie wchodzę w to. Choć przez chwilę myślałem.
Mhm.
Bo ja nie palę cygar. No to ja bym z tym pokojem zrobił.
Aha.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Przeglądamy dla was prasę, żebyście tego nie musieli robić w pracy na przykład. Nie, już wszystko będziecie mieli sprawdzone we Wstawaj Szkoda Dnia. I Super Express zrobił sondaż, którego z kandydatów na prezydenta najchętniej zaprosilibyście na obiad.
Tak jest. Nie czytaj. Ja najchętniej to bym zaprosił Krzysztofa Bosaka, bo on mnie wygląda, jakby najmniej jadł z tej całej ekipy.
No w sumie tak, bo Władysław Kosiniak-Kamysz, on jeszcze by chciał dokładkę.
Hmm?
To widać.
O nie. No, a prezydenta Dudę?
A nie, to jego nie trzeba zapraszać, on się sam wprosi.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Proszę się nie śmiać. Proszę się nie śmiać, bo tu bardzo poważne sprawy. Gościem wczorajszej popołudniowej rozmowy Marcina Zaborskiego był prezes Naczelnej Rady Lekarskiej profesor Andrzej Matyja, który mimo odmrażania gospodarki apelował o rozwagę i tu cytat o weselach.
Mhm. Aha.
O weselach. Miłość można wyznawać sobie w inny sposób niż w tłumie na 150 osób. Piękny wiersz swoją drogą.
Miłość można wyznawać na weselach w inny sposób. No, jeśli chodzi o wesela, to polecam wyznawania miłości te takie na wujek, jak ja cię szanuję.
Niż w tłumie na 150 osób. Mickiewicz, Mickiewicz. Mhm. Ja też cię widzę.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.
Co się dzieje?
Koalicja Obywatelska ma odpowiedź na prezydencki pomysł bonu turystycznego.
Mhm. O, co wymyślili?
Przygotowała taki projekt ustawy, zgodnie z którym 500-złotowy czek turystyczny przysługiwałby nie tylko dzieciom, ale większości Polaków.
O, proszę.
My nie dzielimy ludzi, mówi Monika Wielichowska z koalicji.
Ale pani Moniko,
Hmm?
Pieniędzy po prostu nie ma. I nie będzie.
nawet w Bydgoszczy.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
I jeszcze jeden cytat, który tutaj trafił mi się w internecie. Zbliżają się procesje i w internecie radzą, jak bezpiecznie obchodzić święto.
No cóż, najlepiej obchodzić z daleka, tak chociaż 2 metry.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Jest fajny nagłówek tutaj.
No dawaj go.
Sanatoria tylko dla zdrowych. Tak pisze prasa.
Sanatoria tylko dla zdrowych.
Tak jest.
O, to znaczy, że wraca normalność, bo słuchajcie, bo to trzeba mieć zdrowie, żeby przetrwać turnus.
No tak, bo te biforki, te afterki, te imprezy właściwe tam hormony buzują bardziej niż piana w jacuzzi.
No. Fajfki, nie?
Tam walczą o palmę pierwszeństwa z feromonami te hormony.
No, jednym słowem, <laughs> nie ma kiedy chodzić na zabiegi. Taki kuracjusz jest zabiegany.
Poranny show w RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia.